Na żywo, wprost z ziemniaczanego pola, zapraszamy na pierwszą galę przyznania złotych ziemniaków. Przed wami wasz prowadzący, komisarz Sev.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję kochani bardzo serdecznie za gorące przywitanie i witam was bardzo serdecznie w historycznej pierwszej gali rozdania Złotych Ziemniaków, czyli specjalnej nagrody przyznawanej wybranym fanom, organizacjom lub firmom, które przyczyniły się w mijającym roku do rozwoju Gwiezdnych Wojen. Nasza nagroda oczywiście jest jedyna, wyjątkowa w swoim rodzaju. Można by rzec, że sporo musieliśmy się nakopać, żeby ją przygotować. <laughs> Ha, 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 ha. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. I oczywiście sam fakt nadania tej nagrody jest już dla zwycięzcy powodem dla glorii i chwały oraz zaszczytnego miejsca w Walhali, ale również poza samym tytułem liczy się statuetka, jedyna w swoim rodzaju, którą teraz w końcu możemy wam zaprezentować. Oto bowiem on, złoty ziemniak wykonany z wyjątkowej dwudziestoczterokaratowej modeliny i posprejowany specjalną złotą farbą, która absolutnie jest unikatowa w swoim rodzaju, zamknięty w hermetycznym opakowaniu za pomocą zaawansowanej technologii zwanej gorącym klejem. Sama figurka została wykonana przez naszego specjalistę Bukę, która po raz kolejny zadaje sobie pytanie, dlaczego kilka lat temu podczas moich oświadczeń powiedziała tak. Ale teraz, moi drodzy, oczywiście przyszedł w końcu ten czas, kiedy poznamy zwycięzcę Złotych Ziemniaków za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Tak więc bardzo serdecznie proszę o podanie koperty przez moją przeuroczą, wstydliwą asystentkę. Dziękuję serdecznie. Tak więc oficjalnie zwycięzcą Złotego Ziemniaka za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy zostaje Wydawnictwo Olesiejuk. Brawo, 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 brawo! Niestety ze względów logistycznych żaden przedstawiciel wydawnictwa Olesiejuk nie mógł być dzisiaj obecny na gali. Oczywiście głównym powodem jest to, że mają o wiele ciekawsze rzeczy do robienia o godzinie czternastej w niedzielę. Tak więc nagroda dzisiejsza zostanie wysłana specjalną, zabezpieczoną paczką InPost do wybranego paczkomatu i miejmy nadzieję, że ta nagroda znajdzie swoje godne miejsce w biurze wydawnictwa Olesiejuk i będzie motywowała naszych twórców, wydawców, tłumaczy oraz redaktorów do kontynuowania swojej niesamowitej roboty, jeżeli chodzi o polskie wydania książek gwiezdnowojennych. Tak więc dziękujemy wam bardzo serdecznie za waszą pracę, jak i również dziękujemy wam wszystkim za obecność podczas dzisiejszej niezwykle profesjonalnej i absolutnie nie cringe'owej em, gali Złotych Ziemniaków za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok i kto wie, może zobaczymy się już w przyszłym roku. Dziękuję serdecznie, moi drodzy, i miłego wieczoru. Okej, moi drodzy, <laughs> tak więc teraz e, kilka słów wyjaśnienia, co się właściwie od Janie Pawliło tutaj u mnie na kanale i o co właściwie w tym wszystkim chodzi. E, jakiś czas temu e, Jak pewnie niektórzy z was może wiedzą, przygotowałem podsumowanie całoroczne, no i w czasie tego podsumowania wymyśliłem sobie taką nagrodę, powiedzmy, Złotego Ziemniaka za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, który po prostu było uznaniem pewnego rodzaju wydawnictwa Olesiejuk za to, że byli najfajniejszą rzeczą, czy takim najjaśniejszym punktem zeszłorocznych Gwiezdnych Wojen, całkowicie w moim subiektywnym em, jakimś spojrzeniu. I jakiś czas później e, zobaczyłem, że mój filmik właśnie z tą nagrodą, z tym wspomnieniem e, został udostępniony przez wydawnictwo Olesiejuk i tutaj bardzo serdecznie chciałem podziękować pani Tatianie, e, która napisała do mnie maila, która poinformowała mnie, że to wszystko zostało wrzucone, ja, ja w ogóle o tym nie wiedziałem, e, która potem w jakiś pewien sposób ze mną na ten temat rozmawiała, dziękowała i tak dalej, i tak dalej. No i w tym momencie stwierdziłem, bo pierwotnie miałem pomysł, żeby zrobić tą figurkę, ale ta cała akcja stwierdziłem, nie no, teraz totalnie muszę to zrobić, więc stwierdziłem, że zarówno z pomocą mojej szanownej małżonki przygotujemy em, tą oto figurkę e, i przygotujemy również tą pseudo-galę, która jest maksymalnie cringe'owa. Zdaję sobie z tego totalnie sprawę. E, więc ta figurka w tym momencie zostaje zapakowana, kiedy nagrywam ten materiał, za chwilę zostanie zapakowana i przygotowana do wysyłki, a w momencie, kiedy publikuję ten materiał, mam nadzieję, że wydawnictwo <laughs> Olesiejuk pochwali się tym na swoim e, fanpage'u. Więc oczywiście dziękuję serdecznie pani Tatianie, jak i również całemu e, wydawnictwu Olesiejuk za to, że w ogóle mam powód, żeby przyznawać tą nagrodę. Dziękuję wam bardzo serdecznie wszystkim, którzy w jakiś tam sposób e, wspierali przy tym. I od razu odpowiadając na wstępne pytanie, które może niektórzy z was się zastanawiają, nie mam totalnie pojęcia, czy w przyszłym roku również będą złoty, zie-, złoty ziemniak za dwa tysiące dwudziesty drugi rok, ale kto wie, przyszłość w ciągłym ruchu jest. Tak więc ja już mam serdecznie dosyć tego garnituru, a mam nadzieję, że chociaż, nie wiem, komuś się z was podobało, ale mam totalnie dość tego, że muszę go nosić. Uff, od razu lepiej. E, tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy. Do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!